Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Moi drodzy, zaczynamy rewelacyjną wiadomość, bo wbiłem rekordową rangę i zbiliśmy 16-4 na głównym koncie. Jeszcze Akademia nam została, ale to już dokończymy na dzisiejszym wieczornym streamie, nagrody i tak dalej. W każdym razie, dzisiaj trzecia ranga, 16-4 bilans. No i zobaczymy, co za to otrzymamy. Także, moi drodzy, w tym odcinku też zobaczycie trafionego Toty. Dlatego proszę Was o zostawienie łapek w górę i zostawienie subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a my startujemy! No i proszę Państwa, rozpoczynamy pierwszego player picka i okej, myślę, że Meunier może być najciekawszą opcją, a to no niestety nie jest to, chociaż wysokie overale. O, Robertson 88, ale Robertson nie jest do grania, ale właśnie na przepałkę pod ewentualną jakąś ikonę, jakieś super SBC i jako trzeci Mitrowicz. Myślę, że możemy być zadowoleni. Jeżeli chodzi o paczkę z informami, to raczej odpuścimy. Natomiast paczki, które jeszcze mamy do otwarcia, czyli to właściwie, a właśnie, jakie ja paczki dostałem? Nie zwracałem uwagi na to, ja nie wiem, co się dostaje za 16-4. Na pewno otworzymy wszystkie paczki, jakie mam takie tutaj normalne. Z ifami zostawiamy z uwagi na to, że są średnie. Więc tutaj zobaczycie najlepsze, najlepsze trafy. Paczka pierwsza to jest Cure z AC Milanu. Dobra, i teraz dwie paczki za 50 tysięcy i jedna za 125 tysięcy, to już są te główne nagrody. I mamy potężny walkout z Brazylii. To musi być Casemiro, tak jest. Jak potężny walkout z Brazylii. Chociaż czekajcie, mógł być... No ale chyba już CD mi się pojawił, już nie wiem, ja już nie ogarniam, bo nagrywam to bardzo w sumie rano. No tutaj co my tu mamy? No Casemiro, no dobra, jest okej. Casemiro warte 40 koło, 35 koła może być, dobra, dobra. Dobra. Druga paczka za 50 tysięcy, no i potem zostaje nam paka za 125 tysięcy. O kurwa, Hero! O ja, o nie, to jest słaby hero. <laughs> No to nieźle, z nagród, słuchajcie, za naszą najlepszą rangę w tej Fifie dostajemy hero. No ale ten Milito, no nie może być warty dużo, nie oszukujmy się. Zobaczmy, co oprócz tego Diego Milito jeszcze w paczce. Hugo Lloris, 85 overall. Ile taki Milito kosztuje? No właśnie, on musiał być potrzebny na jakąś przypałkę, żeby była jakaś wartość. Tak naprawdę wartość Milito to jest typowy foderek 88 overalla. Wydaje mi się, że nic więcej nie zrobimy z niego. Okej, kurde, aj, była nadzieja na coś lepszego. Już myślałem, że może to ty, ale nie tym razem. No jeszcze paka za 125k i zobaczymy, co tam poleci. Dobra, biorę wszystko już na playlistę, nie będziemy przedłużali i zakończymy to wszystko paczką za 125 tysięcy. No i zobaczmy, co w tej paczce za 125k na nas czeka. Aha. Paczka o wartości 100 zł daje nam... Właściwie nie daje nam walkoutu, daje nam Gomez 85.
No i chyba tylko duplikacja się w stanie uratować nie jest w stanie. Dobra, zobaczmy co w dalszej części odcinka, w tym paczki 10 razy 81 plus, czy tam 11 i nie tylko, i właśnie ten toty, jazda. No to leci, no to leci. Leci, leci na naszym głównym koncie 10 razy 81 plus. Nie róbcie tego, widzowie, nie róbcie tego. No dobra, proszę Państwa, mamy kolejną paczkę 81 plus, tym razem na naszym RTG na głównym koncie. Już nawet nie pamiętam co było, ale chyba wszystko wskazuje na to, że nic specjalnego, skoro tego nie pamiętam. Otwieramy to już oczywiście. No to sprawdźmy. 11 piłkarzy 81 plus na RTG i skwikselowałem przed chwilą overall 85, żeby dostać 85 z powrotem. Dobra, 11 pomocników 81 plus. Kolejna paczunia, kolejna próba. I jest walkout. Francja SP. Pogba, okej. Pół Pogba, no chociaż walkout, chociaż Pogba. Paczka Prime Gaming. Oj, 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 ale to nie, dobra, w środku zazwyczaj nic nie ma. Chodzi o te piki głównie w środku. Bo te piki faktycznie niejednokrotnie... Czemu zwykły Salah, a nie Toty? Aha, bo dobra. Nieważne. 1 z 4, 82 plus 88 na początek. Okej. No to zobaczmy, kto będzie w drugim. I Jimenez. No dobra, no dobra. Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Jest walkout. Jest Hiszpania czy jakiś Parejo? Nie wiem, to będzie Busquets, ale to jest 86 overall tylko. Ojejka, no to nie liczyłbym na jakieś spektakularne tutaj trafy w środku. No niestety, no niestety. Mamy paczkę 11 razy 81 plus. O mój Boże, oko, przepraszam. Nie, tak samo jak u mnie. Tak, ale tu 8-3, ja miałem 8-4 chociaż, ty. 83. Ja pierdzielę. Nie wierzę. I mamy paczkę kolejną. 11 razy 81 plus. I zobaczmy, co nam tutaj poleci tym razem. Jest walkout. Jest Francja. Jest CM, czyli Pogba. Paul Pogba to jest chyba najczęściej spotykana karta póki co z walkoutów w tej paczce. No ale żeby chociaż był nawet taki Parejo Busquets, żeby foderek. O! 2 razy 8, okej, okej. No to lecimy. 11 razy 81 plus. O jest.
O jest, Tielemans. Niestety, no nie wiem, no tak. No dobra, 11 pomocników 81+. Plus. Jest walkout. Jest Italiano, czyli Verratti. Verratti, Verratti, ale to jest 8-7, czyli w środku może być jeszcze jakieś 86. Jest! Luka Modric, dwa walkouty. Pierwszy raz w takiej paczce trafiałem dwa walkouty. Dobra, jak nie tutaj, to kiedy? I gdzie? 11 razy 81 plus. O mój Boże, bez walkoutu. Nie, faktycznie, ta paczka jest turbo nieopłacalna. Turbo. Raz 81 plus. I jest walkout, ale znowu niepotężny. Brazylia, czyli Fabinho. No nie było nawet potężnego walkoutu. Nie było 88 plus. Nie było 88 plus. Katastrofa, no katastrofa. Ale dwa walkouty, no okej. No tutaj mogą być większe dymki. Prime Gaming bez walkoutu, ale z pika może coś dać. Eto lepszy, Jezu. Dobra, pierwszy player pick. Henderson 84. No to drugi player pick. Karim Benzema 89. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Czy jest szansa na hat-trick Zidanów? Uwaga, trzeci icon, boże nie trzeci, o Jezus, dobra, Kaka, tylko jest dobry Kaka. Oczywiście wybieramy Kakę, Kaka, Kaka gol. No i teraz obok siebie będzie dwóch wirtuozów piłki nożnej. Zinedine Zidane i Ricardo Kaka. Oni dołączają do... Myślałem, że ten...
Pał. 6 złotych. Mniej niż
Co jest? Co jest?
Tam mała. <laughs> Jola, nadchodzi twój tygrys!
Fan awantury Okas.
Skąd ty masz te nagrania? To zobaczmy tych pomocników, może jakiś toty wypadnie. Tutaj lipa. 75 tysięcy, okej, no to kurde. No zobaczymy, jak dalej, bo na razie wiecie, dwa piki, dwa razy oddało. Zaraz zobaczymy, jak będzie dalej. Oj, oj, oj! To ty! To ty! To ty! To ty! N'Golo Kante! N'Golo Kante, N'Golo Kante, N'Golo Kante. O mój Boże! Ja pierdolkam. What the fuck, man?
Także widzowie, imprezki na Junajted.pl, gdyby ktoś chciał, zapraszam serdecznie. Polecam. No co się dzisiaj dzieje, to co się dzisiaj dzieje, to panie kochany, panie kochany. Ciekawe, czy może być jeszcze coś oprócz Toty Kante, może Toty... A Jezus Maria! Jaka paka w ogóle! O, nice. Let's go, let's go. Toty Kante. Nie ma go na rynku? Nie ma Toty Kante na rynku jeszcze. Nie ma Toty Kante na rynku. Aż sprawdzam, czy to nie ma bana na rynek. Ale faktycznie Toty Kante nie ma na rynku. Jakie on ma statystyki? To jest hit. To jest hit. Nice, nice. Leci ten. Także lecimy kolejny Icon Pick, proszę Państwa. No i zobaczmy, co tym razem z Icon Picka nam poleci. I z Icon Picka numer 1. 7378. Ojej. 90 obrona. 78 fizyczność? To jakiś SPD? Wygląda albo Cannavaro? Jakbym miał stawiać, to Cannavaro. Nie. Maldini. Uuu, okej. No to już jest dobrze. To już jest dobrze. Nice. Maldini git. Okej, co będzie dalej? 90 podania. Mhm. Ale 80 strzały. Okej. Okay. Walia. Ryan Giggs. Ryan Giggs. No niestety. To też nie jest chłop, który mógłby zmienić oblicze drużyny. 88 podania, 80 fizyczność, 86 strzały. 80, 80. To nam nic nie mówi jeszcze. Okej, Czechy. Paweł Nedved. No to wiadomo, że wybieramy w tym przypadku Paolo Maldini. Paolo Maldini top. Paolo top, więc wybieramy Paolo Maldiniego. Cyk, cyk, cyk. Więc nie będzie.